Tradycyjnie tak naprawdę ścieżki medytacyjne bardzo różnie podchodziły do tego. Były takie ścieżki, które mm, zajmowały się praktyką tylko w ascezie, więc ktoś w ogóle odsuwał się od społeczeństwa i mm, praktykował samotnie przez wiele lat. Były takie ścieżki, w których mnisi praktykowali w klasztorach, ashramach, ale też były takie ścieżki, w których starano się tą praktykę godzić z życiem codziennym i taką najbardziej kreatywną do tego myśl, myślę wniosły szkoły sufi, które stwierdziły, że mamy jakby dwa aspekty naszego życia, że jest to życie wewnętrzne i życie zewnętrzne. I życie wewnętrzne, czyli ta praktyka medytacyjna, życie duchowe i tak dalej. I życie wewnętrzne, czyli nasze życie rodzinne, zawodowe, społeczne w ogóle. I sufi powiedzieli, że i jedno i drugie jest istotne, że trzeba jakby zaznaczyć w naszym życiu to życie wewnętrzne, trzeba zaznaczyć to życie wewnętrzne, ale też trzeba zaznaczyć to, że musimy harmonijnie pogodzić jedno z drugim, czyli ani żebyśmy się nie odrywali jakby od rzeczywistości, ani żebyśmy tylko jakby w, pewne, w pewnego rodzaju przyziemności nie pozostawali. I na dodatek sufi podkreślają, że też pewne osiągnięcia życia takiego zewnętrznego, że na przykład osiągnięcia zawodowe, rodzinne czyjeś, one się przekładają przecież na naszą transformację w życiu wewnętrznym, a pewne osiągnięcia życia wewnętrznego przekładają się na pewną tą większą łatwość w tym życiu zawodowym, społecznym, rodzinnym. Ja myślę, że taką zasadniczą korzyścią jest nauczenie się takiego doświadczenia głębokiego relaksu, czyli doświadczenia, w którym my jesteśmy w stanie przeżywać różnego rodzaju myśli, emocje i tak dalej, ale, yy, ale w którym one nami nie kierują. Czyli przeżywamy na przykład trudną sytuację, pojawiają się oczywiście jakieś yy, trudne emocje i my pozwalamy sobie przeżyć, nie wypieramy ich, ale też nie identyfikujemy się z nimi, czyli nie dajemy im się pociągnąć i jakby pozostajemy autonomiczni i my podejmujemy autonomiczne decyzje, co, co zrobimy, nie, nie nasze emocje, nie jakiś tam impuls. Myślę, że to jest taka najbardziej wartościowa rzecz, która i sprawdza się i w życiu rodzinnym, i zawodowym.
Są w zasadzie takie dwa podejścia. Jedno podejście to jest znaleźć dobrego, inspirującego nauczyciela medytacji. Drugie podejście to jest zacząć samemu. <laughs> I yy, niezależnie od podejścia, to co bym sugerował, to, to żeby zacząć regularnie, ale yy, przez krótki czas. Czyli na przykład zacząć od tego, że pięć minut codziennie ktoś medytuje, ale codziennie, czyli na przykład wyznacza sobie jakąś tam technikę, którą chce praktykować albo otrzyma od nauczyciela. Jeżeli się skupić na to, że tam codziennie o podobnej porze skupia się na tym, że to pięć minut poświęcić i, i się tym zająć. A jak będzie w stanie więcej, no to wtedy więcej czasu po jakimś czasie, ale przeważnie niedobrze jest zaczynać nie wiem, od godziny, dwóch, bo początkowy entuzjazm się wyczerpuje, jest takie wrażenie, że się ma bardzo mało czasu i ta medytacja często wtedy daje efekt odwrotny, niż by się oczekiwało. To jest trudne pytanie, bo to zależy w zasadzie od tego, jakie cele ktoś ma w tej praktyce medytacji. Jeżeli ktoś ma na celu nauczenie się koncentracji, zrelaksowanie się i jakoś przeniesienie tego na życie codzienne w taki prosty sposób, to prawdopodobnie jest możliwe nauczyć się z książek, może nawet z internetu. Natomiast wiele osób ma takie oczekiwanie wobec medytacji, że to będzie taka ścieżka, która zapewni taką całościową transformację. I wtedy ta ścieżka już jest na tyle subtelna, że warto znaleźć jakąś osobę, której możemy zaufać, która w taki sposób nas inspiruje i poprowadzi na tej ścieżce. Tak naprawdę mindfulness jest rodzajem medytacji. Ta nazwa, która jest w tej chwili popularna, dotyczy czegoś, co się w różnych tradycjach medytacyjnych nazywa uważnością. Medytacja to de facto takie dwie grupy technik, które wychodzą albo od koncentracji, albo od uważności. I czym one się różnią? Jak nasz umysł jest nierozproszony, czyli nie jest pobudzony, ani nie, nie jest senny, nie, nie mamy problemu z koncentracją, to możemy go, możemy z naszą uwagą pracować na dwa sposoby. Możemy ją skupić, zogniskować na jednym obiekcie i wtedy to jest koncentracja. I wiele technik medytacyjnych wychodzi od tego. Natomiast techniki uważnościowe, techniki mindfulnessowe wychodzą od czegoś innego, że my zamiast skupiać tej uwagi na jednym obiekcie, też się nie rozpraszamy, ale niejako rozlewamy naszą uwagę na całe nasze doświadczenie albo na jakiś aspekt tego doświadczenia, na przykład doświadczenie jakiegoś zmysłu. I to jest właśnie mindfulness, uważność.
Ja zawsze staram się unikać y, mówienia, co ktoś powinien zrobić. Y, Natomiast y, na pewno musimy pamiętać, że y, oprócz tego aspektu umysłowego i duchowego jest też y, aspekt naszego ciała, i, y, który warunkuje bardzo nasze życie. Więc y, nie wiem, czy koniecznie praktyka jogi, ale na pewno jakaś forma pracy z ciałem byłaby wskazana także wśród osób, które medytują.